Plon niesiemy plon gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto zyskowy dało. Plon niesiemy plon gospodarza dom. Plon niesiemy plon gospodarza dom. Składamy go w godne ręce, przyrzekamy złożyć więcej. Plon niesiemy plon gospodarza dom.
Przyjmij, gospodarzu, ten bochen chleba upieczony ze zbóż z naszych pól.
Uszanuj go i gospodarz tak, aby wszystkim na wsi, tak jak i w mieście, nie zabrakło tego chleba.
Przyjmuję z wielką godnością ten wasz dar. Chylę czoła z wielkim szacunkiem dla trudu, z jaką został wypieczony ten chleb. I przyrzekam dzielić go sprawiedliwie, żeby nikomu z naszych mieszkańców go nie zabrakło.
Niesie pokój ludziom dom, z progu chaty na sierotę czeka, nie da płynąć mu łzom. Wyciągnijmy ręce ku dobroci, niechaj do nas słoneczkiem ozłoci. Błogosławiona dobro człowieka, niesie pokój ludziom dom.
Teraz nastąpi obrzęd dzielenia się chlebem.